Jak moje dzieci przyszły do mnie i powiedziały pewnego dnia, bo była taka sytuacja, tatusiu, inni dostają kieszonkowe, to my wycenimy swoje zaangażowanie w domu i ty nam będziesz płacić, bo ktoś im podpowiedział.
Bo tak robili rodzice kolegów.
Tak, więc ja powiedziałem, okej. Nigdy, drodzy państwo, nie negujcie tego, który chce was oszukać. Czyli dziecka. Powiedzcie okej i siadamy do stołu. Kartka, kartka, długopis, długopis. I mówię, to okej, to określcie, które prace i za ile mi sprzedacie. Słuchajcie, siedzieli tam 20 minut, wypisywali. Oj, biznes był niesamowity. Wyceniali, mówili, oni kasy chcą za to. No. Jak już skończyli, to ja przyjąłem to, powiedziałem okej, a teraz wziąłem swoją kartkę i zacząłem wypisywać swoje zaangażowanie i je wyceniłem. I słuchajcie, po kilku takich wskazaniach, ile kosztuje praca ojca na rzecz ich, było tak, tato, to dobra, to my porobimy za darmo. No bo okazało się, że gdybyśmy podsumowali wzajemne rozliczenie, to drodzy państwo, ich obciążenie finansowe, a nie należność, tylko dług wobec mnie, by był ogromny.